Szczęść Boże, dzisiaj chciałbym powiedzieć troszeczkę o odrzuceniu. Czyli odrzucenie przez osobę obcą lub bliską z rodziny. Czyli tak też może być. <clears throat> Odrzucenie przez osobę bliską jest uderzeniem w serce nasze dokładnie. Czyli, czyli jest to bardzo mocno odczuwalne, kiedy ktokolwiek nas odrzuci. Zwłaszcza kiedy mamy z nim bardzo bliskie relacje, bądź y, może to być to jak najbardziej, jeżeli to jest osoba z rodziny, czyli, czyli wtedy jest to bardzo bolesne. I druga sprawa, y, kiedy jakieś y, osoby po prostu jakby chcą nam, nas pomóc. Ja takie, takie miałem, takie miałem doświadczenie z pewnymi osobami, które mi chciały pomóc, modliły się nade mną, ja się przed nimi otworzyłem, czyli otworzyłem dokładnie serce, bardzo dużo powiedziałem i tak dalej, a później zostałem odrzucony, czyli, czyli później już nie chciały mieć ze mną nic wspólnego dokładnie. I, i też było takie zamieszanie i, i, i tutaj jakby brakowało tego wybaczenia, oczywiście z ich strony i, i później, no niestety, to, to, to podaję jako, jako przykład. No i teraz y, jest to cios, czyli odrzucenie. Każde jedno, przed, przez każdą jedną osobę, zwłaszcza z którą jesteśmy bardzo blisko y, związani. Czyli jest to cios zadany złem. Jest, jest on bardzo bolesny, dokładnie i odczuwalny, czyli czujemy to i, i, i męczymy się z tym, powiem szczerze. Czyli nie da się uniknąć tego bólu, to jest ból, bo to się zawsze czuje bardzo mocno. Czyli bardzo mocno się to czuje. Kiedy zostaliśmy odrzuceni, czyli ja to mówię o odrzuceniu. Zły duch ma dostęp do nas i atakuje właśnie osobę, którą, która, która nas odrzuciła dokładnie. Czyli, czyli ponieważ, jak piszę, jest to krzywda dla nas. Często zły duch żąda odwetu lub zemsty, czyli dokładnie tym atakuje zły duch. Kiedy tak się dzieje, słyszymy mnóstwo oskarżeń na tą osobę, która nas odrzuciła. Czujemy złość do niej. Często też czujemy chęci użycia przemocy wobec niej, czyli też tak może być. Czyli to wszystko jest działaniem diabelskim. Skutkiem odrzucenia drugiej osoby jest na przykład, to może być na przykład awantura jakaś, czyli, czyli to może być taki jakby zaczątek z tą, z tą osobą, a później się ją po prostu odrzuca, bo już tu może być coś takiego, że ona znowu od początku nie pasuje ta osoba i tak dalej i wystarczy jakiś zapalnik, czyli jakaś mała sprzeczka, awantura i później do widzenia, cześć, cześć, ja cię po prostu odrzucam. I tutaj błędem jest, no to co jest błędem, jeżeli ktoś kogoś odrzuca, jeżeli ktoś kogoś już od samego początku Po prostu ocenia go źle, bo tutaj głównie to chodzi o ocenianie, czyli, czyli wtedy no właśnie bardzo szybko go może po prostu odrzucić tą osobę. Czyli, czyli ja tu też napisałem o braku wybaczenia, czyli, czyli przecież wybaczeniem tej osobie można wszystko uratować dokładnie, czyli, czyli brak jest tego wybaczenia, może być brak bycia przy kościele i tak dalej i, i, no i się nawet o tym nie pomyśli, żeby, żeby wybaczyć tej osobie i, i no właśnie, żeby wszystko wróciło do normalności. Czyli co robi wybaczenie, co powoduje wybaczenie, do, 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 dokładniej odcina tego złego ducha odwetu właśnie wybaczenie, czyli, czyli ten zły duch odwetu, którego się czuje, kiedy jesteśmy odrzuceni, on bardzo mocno atakuje. Tak byłem atakowany, kiedy byłem właśnie przez tą grupę modlitewną odrzucony, czyli dokładnie na takie chęci odwetu, żeby zadzwonić, bo to też było daleko, nie mogłem tam pojechać, zadzwonić, nawtykać im, no do, dosłownie no, takie po prostu to były, to były, to były złe emocje, to były totalnie złe emocje, to były złe myśli, po prostu nawał był na nich i, i no i tu było jedynie, ja zacząłem wybaczać, bo ja się też poradziłem pewnej osoby, co ja mam w takiej sytuacji robić, bo już ja, ja po prostu tego nie mogę wytrzymać, a nie chcę tych, tych osób zaatakować dokładnie, czyli czy jakby nie chcę ich zacząć wyzywać, nie chcę po prostu do nich dzwonić i tak dalej. No i te bóle, które mi przeszkadzały, czyli pewna osoba, bardzo mądra osoba mi podpowiedziała, wybaczaj cały czas. I to przejdzie. I rzeczywiście tak było. Ja się też modliłem różańcem za te osoby, wybaczałem i to przeszło. Po prostu przeszło, uwolniłem się od tego. Później już nie miałem z nimi kontaktu. I do tej pory nie mam. To było dawno. To było może cztery lata temu. Także... No i tu piszę dalej o ocenianiu. Ocenianie i, zakwalifiko- i zakwalifikowywanie do y, szuflady jako kogoś gorszego. Czyli to, to też jest oczywiście odrzucenie. Czyli tu jest, tu jest y, bardzo często ludzie oceniają. Jedni oceniają drugich. Czyli, czyli, czyli po prostu przy, przy, przykładowo w gronie takim, tu, to jest też przykład z mojego życia, w gronie ludzi wykształconych jest, ja powiem szczerze, jest wszystko dobrze, dopóki się nie powie o swoim wykształceniu, jak się ma. Jak się nie ma te, tego wykształcenia, to za chwilę zaczyna się coś dziać. Nie, nie powiem, że od razu, ale na drugi, trzeci dzień Człowiek zostaje już pomijany, czyli to jest to odrzucenie. Czyli no tutaj chodzi, że jest uważany za kogoś gorszego, nieudacznika życiowego, no bo jak on mógł się nie wykształcić i tak dalej, przecież to jest normalne, że, że, że się ma studia. No i, i takie jest po prostu patrzenie, czyli, czyli takie ocenianie jest też człowieka. I później go po prostu tak na bok się po prostu troszeczkę spycha. Jak wcześniej się go na jakąś kawkę zapraszało, to się go po prostu nie zaprasza na tą kawkę, czy zaczyna się go pomijać, omijać, po prostu się go nie chce dokładnie. No to słowo naj, najbardziej pasuje. Się go nie chce i to też bardzo, bardzo się czuje. Czyli tu jak najbardziej też jest potrzebna, żeby od tego się uwolnić, bo, bo jeżeli ja to przykładowo czuję w sobie, to żeby mnie ktoś odrzucił, no to nie chcę po prostu pójść do niego i mu tego powiedzieć, bo on może tego nawet nie zrozumieć, on może nawet tego nie podejrzewać, że ja o tym wiem. Czyli to też jest takie unikanie, nie? Że jest takie jakby, to jest taki, to tak wygląda, że takie jest pomijanie, niezapraszanie tam na jakąś kawkę yy, i tak dalej. Czyli unikanie tej osoby <laughs> dokładnie i tak jakby robienie to takim troszeczkę jakby po cichu i tak, i tak, i tak po ciemku, żeby jej tego nie powiedzieć, no bo nikt nie powie, ty ja ciebie nie chcę, nie? Czegoś takiego. No. No ale to też nie jest wyjście, jeżeli ty coś takiego czujesz i pójdziesz do niego, słuchaj, ty masz mnie chcieć. Absolutnie nie, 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 to trzeba zostawić. I tutaj właśnie dalej piszę, częsty powód odrzucenia temu zaś, czyli, czyli takiemu odrzuceniu, jeżeli chodzi o wykształcenie, czyli pewne osoby, pewne grono osób jest wykształcone, ty zaś nie masz tego wykształcenia, oni z tego powodu cię odrzucają, to jest pycha, dokładnie, czyli temu, temu od razu momentalnie towarzyszy pycha, czyli zostajesz uderzony prosto w serce, pierwsze tym odrzuceniem i drugie pychą ich. Czyli dlatego to czujesz, dlatego to czujesz bardzo mocno. Czyli no na przykład tutaj ja z takimi ludźmi się nie zadaję, nie? Czyli, czyli takie są y, później rozmowy, nie? Czyli on nie ma wykształcenia, on nie ma majątku, ja jestem bogaty, no to on jest głupi, bo on co tam y, w życiu y, ma po prostu. No, no po co ja mam się z nim zadawać? On jest gorszy po prostu, do tej gorszej szuflady się go wrzuca i, i to jest po prostu się go odrzuca. Tu się go odrzuca. Ocenianie osób jest równe segregacji ich, tak napisałem, czyli czy to jest segregowanie osób dokładnie. Czyli jeżeli się ocenia jakąś osobę, I, i teraz o co chodzi? Czy, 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 czyli oceniam i, i ktoś mi nie pasuje, bo nie ma na przykład wykształcenia, czyli pod tym kątem oceniam. Czy ktoś mi będzie pasował, czy ktoś mi nie będzie pasował. I teraz mam pewne wytyczne, czyli że no, musi mieć dobrą pracę, musi mieć rodzinę i przykładowo musi, musi mieć to wykształcenie. Czyli to są takie wytyczne. No zaś jeżeli tego nie ma, no to w tym momencie ja go odrzucam. No nie chcę z nim po prostu mieć nic wspólnego i, i koniec. Ale dlatego, właśnie tu jest to, że dlatego. Czyli, czyli po prostu nie mieści się dokładnie w tych wytycznych tej, tej drugiej osoby. Czyli tak też jest, bo jest gorszy. Nie liczą się z nim. Czyli później już tak jest, takie są te następstwa, że się w ogóle z nim nie liczą. Uważają go za nieudacznika życiowego. Czyli moja ocena staje się segregacją dokładnie osób. I zaś ta osoba, która to robi, nie wie o tym. Może tak być, że nie wie o tym. Czyli, czyli mimo to tak po prostu robi, tak żyje. Czyli, czyli wiadomo, wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy ludźmi, wszystko co mamy, mamy od Boga. Przecież tu Bogu trzeba dziękować za, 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 za wykształcenie, za majątki i tak dalej, bo, bo to wszystko jest jak najbardziej od Boga i drugimi nie gardzić, tymi na, zazwyczaj tymi, którzy nie mają tego. To są na, nasi bracia, nasi, nasi bliźni. Tutaj chciałbym powiedzieć, jaka jest różnica między odrzuceniem, a jeżeli po prostu no, ktoś ma przykładowo swoje życie, ma swoją rodzinę i tak dalej i, i za bardzo nie wchodzi w jakieś relacje, jakby unika spotkań jakichś, unika relacji, to nie jest odrzucenie, jeżeli on unika relacji. Dlaczego? Tu, tutaj może warto popatrzeć na serce, bo jeżeli to jest na przykład w pracy, jest jakaś osoba, która unika po prostu jakichś spotkań, jakichś, nie wiem, wspólnych jakichś tam imprezek, za, za, zaproszeń, czy, czy, czy czegoś, czy nawet kontaktu, jest taka po prostu troszeczkę na boku przykładowo, to ona nie odrzuca nikogo, bo y, może chcieć tak żyć, czyli, czyli to jest ta różnica. Czyli, czyli wtedy, wtedy się to widzi, kiedy się przyjdzie do tej osoby i się, o, i się nią o coś poprosi, czyli ma się prośbę do niej. I wtedy z jej serca, z osoby tej serca dokładnie ta pomoc wypływa. Dokładnie wypływa ta chęć pomocy i się czuje tą chęć pomocy.
Czyli taka jest różnica, bo, bo, bo tutaj chcę powiedzieć przede wszystkim, że no nie trzeba się ze wszystkimi, z całym światem po prostu y, zadawać, że tak powiem. Ale zaś jeżeli ktoś prosi o pomoc, to tak jak mówię, to ta chęć pomocy wypływa z serca, czyli tu w tym momencie nie ma tego odrzucenia. Zaś jeżeli jest odrzucenie, to co wypływa z serca? Niechęć wypływa z serca do tej osoby. Czyli, czyli najlepiej jakby ta osoba nie przyszła, już jak mam jej pomóc, jak to się dzieje na przykład w pracy, to robię to tak nieochoczo i, i, i po prostu, no, i do tego po prostu mówię, że, że, że mogłaby się przykładowo poduczyć trochę, mogłaby się, jeżeli się o coś tam pyta, nie, odnośnie nauki, że, że jakby mam pełno wyrzutów do niej, robię to z niechęcią totalną, po prostu nie chcę po prostu jej dokładnie, czyli na tym polega odrzucenie. Czyli to się później czuje, czyli później taka osoba to czuje, jej mówi, tamten to mi tak mi pomógł, a tyle się przy tym nagadał, a taki był po prostu niechętny. Czyli tu jest to już. Już tu jest to. Tu jest to, że ja cię nie chcę dokładnie. Czyli robię po prostu nie, że z uśmiechem i tak jak powiedziałem, z tą chęcią, taką pomocą, pomocą od serca, tylko właśnie z tą niechęcią. Nawet może i z pogardą, nawet może i właśnie przede wszystkim z niechęcią. No i dalej, kiedy zostajemy odrzuceni, to należy wiedzieć, że nie warto zabiegać o, no, o akceptację tych osób i o to, by nas traktowały po ludzku, czyli chciały nas, czyli o to nie warto zabiegać, bo tu się nie da nic zrobić. Tu się nic nie da samemu zrobić, tu jeżeli będzie się starać jakby być pod te osoby, czyli, czyli przykładowo one czegoś tam człowiek nie ma, przykładowo oceniony został, bo, bo się źle ubiera i się zaczął dobrze ubierać. Nie, to, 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 to nie da rady, to, to nie warto po prostu. Dla, dla takich osób nie warto po prostu się zmieniać dokładnie. Czyli ja tak twierdzę, nie warto. No i dalej, to jedynie może się zmienić w nich samych, czyli w nich samych to się może zmienić i oni muszą zobaczyć, co oni robią, czyli te, ten błąd muszą zobaczyć wyraźnie. I kiedy zrozumieją, że każdy jest moim bliźnim, tak jak piszę, wtedy i będą, i będą chcieli wtedy naprawić swój błąd, czyli wtedy jest ta zmiana. Kiedy, kiedy to zobaczą, że, że, że to jest człowiek, mimo to, że nie ma tego wykształcenia, mimo to po prostu, że, że, że nie jest bogaty, czy nie jest dobrze ubrany, ale że to jest człowiek. Zaraz, chwileczkę, to jest człowiek. To jest mój bliźni, tak jak jest w przykazaniu.
Czyli wtedy muszą takie osoby, bądź jak jedna taka osoba jak jest, z, chcieć poprowi, po prostu naprawić sama ten, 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 ten błąd. No i tutaj jest takie już ważne uwolnieniem w odrzuceniu jest modlitwa różańcowa i wybaczenie tej osobie. Czyli tak jak mówiłem na początku o tej grupie, która się modliła za mnie, czyli ja wybaczałem, tam modliłem się za te osoby i, i, i wtedy to odeszło, czyli odeszły te chęci odwetu, jakiejś zemsty, chęci zrobienia im awantur, czyli przyszedł pokój, dokładnie pokój serca, czyli ja odczułem pokój serca, czyli uwolniłem się, tak się oddzielił od tych osób. Czyli to, to jest bardzo ważne, czyli modlitwa różańcowa i wybaczenie tej osobie bądź tym osobom. Modlitwa uwalnia od ataków złego ducha, dokładnie w odrzuceniu, nie, bo ja cały czas o odrzuceniu mówię. Modlitwa uwalnia od ataków złego ducha, od chęci odwetu i wprowadza pokój w nasze serca. Czyli to jest bardzo ważne. Modlitwa różańcowa, czyli dokładnie jedna część różańca, czyli jedna część modlitwy za tą osobę i w tym momencie już czujemy pokój serca, czyli już nic nie ma, nie ma żadnych chęci odwetu, a to jest bardzo ważne, bo to męczą te chęci odwetu, jeżeli one, one się pojawiają. Czyli kiedy modlimy się za osobę, która nas odrzuciła, zaczynamy nie czuć tego bólu w sercu. Dokładnie. Czyli wtedy to jakby wszystko odchodzi, tak jakby balsam taki po prostu przychodzi tu na całe ciało, na serce i, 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 i po prostu zaczyna być normalnie. Czyli jest normalnie, jest taki pokój serca, nie mamy wtedy chęci zemsty, chęci odwetu, tak jak tu piszę. I dalej zaś kontakt z tą osobą może ponownie wywołać te bóle, czyli tak też może się zdarzyć. Bo tutaj jeżeli ta osoba nas cały czas odrzuca, to w tym momencie, kiedy my mamy z nią jakiś kontakt, to też są myśli. Czyli myślami może samymi nas poranić. Czyli może źle o nas zacząć myśleć, na przykład no znowu się pojawił tutaj, przykładowo w pracy, najchętniej jakby po prostu go wywalili. I takie myśli, jeżeli są słane po prostu, to są diabelskie myśli dokładnie. Czy to jest złorzeczenia są, czyli, czyli po prostu słane są w stronę same myśli, to nie muszą być słowa. W, w stronę tej osoby to znowu zaczyna się ta osoba odrzucona źle czuć. I znowu mówi, no ja przy tej drugiej osobie, no po prostu ona mnie nie chce, ja się źle czuję. No dlaczego? No bo ona źle myśli o mnie cały czas, dlatego. No i to już wystarczy, wystarczą myśli. Nie tam już obgadywanie, obgadywanie też przy, przy, przy kimś drugim. To też jest ból. Ale myśli wystarczą same.
Czyli tak jak piszę, zaś kontakt z tą osobą może ponownie wywołać te bóle lub wchodzenie w bliższe, jeszcze w bliższą relację z nią. Czyli tu można też odczuć, kiedy się chce, jakby człowiek czasami zapomina o tym i, i czasami mu się wydaje, ta osoba się zmieniła i tak dalej i wchodzi w nią w, jak, w jakieś bliższe relacje, a za chwilę bum, jest takie coś. Czyli ja cię nie chcę, nie? Czyli to nie musi być wyrażone <laughs> słowami, ale jakimś gestem, jakimś pomijaniem, jakimś takim lekceważeniem, czymś takim na przykład i to się już czuje, ten, ten, ten ból, czyli wtedy, tak jak tu wyżej pisałem, modlitwa różańcowa i wybaczenie tej osobie. I tutaj jeżeli bóle, bóle chęci odwetu, zemsty pojawiają się znowu, ponieważ stosunek osoby, która nas odrzuca, nie zmienia się, po prostu się nie zmienia. Należy bronić się, no tak jak mówiłem, wybaczeniem i modlitwą różańcową, czyli należy się tak bronić. I też tutaj ostatnie zdanie takie powiem, należy pamiętać, że Bóg jest nad wszystkim i On może zmienić tą osobę, czyli On może zmienić tą osobę. Jej stosunek do nas właśnie dzięki tutaj modlitwie, czyli, czyli też dzięki naszej modlitwie ta osoba może się po prostu zmienić. Czyli tym się dzisiaj króciutko dzielę.